chciał pana poznać właśnie takiego człowieka z krwi i kości.
Okej. Z krwi i kości.
I tam tego nie zobaczyłem. Jakby pan powiedział, jak pan na ustawki jeździł, przecież to jest niesamowicie ciekawe. Jak ja byłem dzieckiem i chodziłem czasem nastolatkiem na jakieś mecze, to nigdy nie brałem oczywiście udziału w ustawkach, natomiast uważam, że to powinno być coś legalnego, że nie mam nic przeciwko temu, że dwóch dorosłych ludzi chce sobie dać po twarzy. Gdyby pan o tym opowiedział, to jestem przekonany, że trafiłby pan dużo bardziej do młodszych ludzi.
No, jeśli chodzi o formy walki w ogóle, szlachetnej męskiej walki wręcz, no to w moim życiu tego było dużo. To jest rzecz naturalna.
Ustawki, szlachetna forma walki. Ustawki, by the way.
Przez tyle lat boksowałem jako zawodnik gdańskiego Stoczniowca. Byłem mistrzem Pomorza w wadze ciężkiej w boksie na takiej zapadłej
Oho, następny mistrz Śląska, no nieźle.
hali Stoczniowca na terenie Stoczni Gdańskiej.
<laughs>
Trenowałem, do dzisiaj czuję zapach naprawdę tej sali, przeciekał dach i tak dalej.
A większe emocje są...
Ja myślę, że Mentzen go tutaj podpuścił, zrobił mu taki comfort space, że no nie, no to wie pan, przecież to normalne, nie, że ludzie się biją i ten, że to powinno być legalne, nie? Czemu ktoś miałby robić problem? I Nawrocki w tym takim przymilaniu się podłapał to i poleciał, nie?
Bo to jest mecz, tak? To się mówi mecz bokserski, czy
O jest.
No tak, walka bokserska albo mecz bokserski.
walka, większe emocje są podczas walki bokserskiej, czy poprzez ustawki kibiców?
Ale też jeśli chodzi o... Co pan nazywa ustawką? Ja tego nie, pan doktor nie...
No na przykład jak w lesie spotykają się kibice jednej drużyny i drugiej drużyny i ze sobą walczą.
Nie, no to jeśli chodzi o sportowe emocje, czy to walka 1 na 1 w ringu bokserskim, czy to, nie wiem, 3 na 3 nawet na terenie sali gimnastycznej, czy w jakichś większych liczbach, no to towarzyszą to temu te same emocje, bo jest to walka sportowa, walka, która teraz już chyba ten rodzaj, co pan nazywa to ustawkami, ten rodzaj aktywizacji sportowej czy społecznej pojawia się też komercyjnie, bo widziałem kibiców
No czy tam w lesie, nie?
A ci zawsze kilku na kilku też widziałem.
czy grupy, które 7 tam na siebie.
Bo pan walczył w takiej 70 na 70, pamiętam, z tego co mi ludzie mówili, mamy trochę wspólnych znajomych. Jednak i przyznaję, że mi to imponuje. W sensie uważam, że to jest coś, czym się pan powinien pochwalić, bo mało który
Ale go podpuszcza, ja pierdolę.
prezydent tam w grupie kilkudziesięciu na kilkudziesięciu kibiców się bije. Dla mnie to jest naprawdę ciekawe.
W różnych modułach zawsze sportowych, szlachetnych walk
Jak 70 na 70 to szlachetny mod? Gdzie takie są szlachetne <laughs> walki, co jest?
występowałem. Nie zawsze wychodziłem z nich zwycięsko, bo
Tak, zaraz się okaże, że oni tam na grzyby chodzili, no.
ten sport, jak każdy sport, wymaga oczywiście i determinacji, i tego, żeby być do takich walk przygotowanym, ale lubiłem aktywność sportową, lubię dalej, cały czas trenuję, o czym pan doktor i państwo doskonale wiecie, i te sportowe aktywności w jakimś sensie dały mi też charakter i gotowość do tego, żeby być dzisiaj kandydatem na urząd
<laughs> Szlachetna usta. Ale uciekał od odpowiedzi, ja pierdolę, ale się wywijał. W sensie, nie wiem, czy Mentzen zaraz go nie będzie bardziej dociskał, ale tak się wywija. O, ja pierdolę.
prezydenta.
I jeszcze jedna sprawa jest do wyjaśnienia.
Okej, czyli już nie docisnął.